Jestem paserem, sprzedaję i kupuję.
Czym handlujesz?
Wszystkim, czym warto.
Hmm.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic kurwa nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty, ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować? Co ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem. Moi dostawcy mogą wiedzieć więcej. Poza tym nie utrzymałbym się w branży, gdybym sprzedawał trefne towary, z którymi mam bezpośredni związek.
Wierzę ci. Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać. Jak do czegoś dojdziesz i będziesz potrzebował informacji, przypełznij, to pogadamy.
Spieprzaj, dziadu. Sądzę, że to ty płacisz za broszy salamandry. Nie znam tylko powodu, dla którego to robisz.
Co? Chyba zaszła pomyłka. Nie wiem, o czym mowa.
Wiesz, o czym mowa. Zresztą dlaczego się wzdrygasz? Ja też poluję na salamandrę i mogę tego dowieść.
Skoro jesteś zapalonym łowcą bandytów, dostarcz mi trzy brosze. Wówczas porozmawiamy.
Przyniosłem trzy broszy salamandry. Chyba warto ze mną porozmawiać o tej organizacji, prawda?
Znakomicie. Ogłosiłem, że płacę dwadzieścia orenów za sztukę. W tym przypadku zrobię wyjątek. Dostaniesz dziesięć razy więcej.
Świetnie. Chciałbym również wiedzieć, dlaczego płacisz łowcom nagród za walkę z bandytami.
Powiedzmy, że salamandra szkodzi interesom.
Twoim interesom?
Między innymi moim. Posłuchaj mnie, Wiedźminie. Są na tym świecie siły przerastające twoje wyobrażenie. Bardzo wpływowe siły. Lepiej dla ciebie żyć w błogiej nieświadomości i dalej sądzić, że świat jest taki, na jaki wygląda.
Leuvaarden, słyszałem ostatnio tyle górnolotnych monologów, że twój nie robi na mnie żadnego wrażenia. Mam w życiu twoje siły. Chciałbym jedynie wiedzieć, jak dotrzeć do przywódców Salamandry i jak dorwać niejakiego Azara Javeda.
Sam chciałbym dostać tego Javeda. Jeśli go wykończysz, przyjdź do mnie, a zapewniam cię, że dostaniesz więcej niż dwadzieścia orenów. A jeśli uda ci się rozpracować salamandrę, jeśli rzeczywiście uda ci się rozpracować salamandrę, postaram się w pełni zrekompensować twe wysiłki.
To nie będzie łatwe.
Odwiedzę cię jeszcze, licząc na pomoc.
W miarę możliwości pomogę.
Do zobaczenia.
I już jesteś trupem. Gin, ścierwojadzie! Zabiję cię!
Nie ma Javeda ani magistra, ale lepszy ryc niż nic. Do dzieła.
Kto to jest? Nie tak się umawialiśmy, Glino.
Spokojnie, to tylko Wiedźmin.
Prawda.
Widzicie? Nie ma się czego bać. Zresztą ty też nie przyszedłeś sam. A teraz dobijmy interesu.
Nie ufam mu. Słyszałem, że to pieprzony masowy morderca zarąbał ponad tuzin naszych ludzi.
Nie bawmy się w wyliczanki, kto ilu zabił. To przeszłość. A mamy rozmawiać o przyszłości. Twojej przyszłości, która będzie bardzo nieprzyjemna, jeśli Javed się dowie, że go oszukiwałeś. A wierz mi, dowie się. I to wkrótce, jeśli nie zaczniesz gadać.
Blefujesz. Nie dam się zastraszyć.
Dość tego. Gadaj, gdzie jest Javed i wiedźmińskie tajemnice, albo skroję cię po kawałeczku szczurom na pożarcie.
Vincent, zatrzymaj go! Ja nic nie wiem! Byłem pomocnikiem księgowego Salamandry. Javed już mi nie ufa, nie wiem, gdzie jest i co zamierza.
Magister?
Nie wiem, wyjechał gdzieś.
Coś kręcisz. Chyba porozmawiamy inaczej.
Miałeś mi dać ochronę w zamian za zeznania. Umawialiśmy się. Nic nie wiem, przysięgam na grób matki. Zatrzymaj tego potwora. Przecież jesteś stróżem prawa, to będzie morderstwo. Zamierzasz na to bezczynnie patrzeć?
Nie, już wychodzę. Poza tym wiem, że brałeś udział w morderstwie rodziny Raymonda. Wiedźminie, uwiń się szybko.
Widziałeś gdzieś Kolmana?
Co, robiłeś interesy z tą łajzą i zniknął, tak?
Powiedzmy.
I tak masz szczęście. Mówią, że jego wspólnikom zdarzają się wypadki.
Wiesz, gdzie mogę go znaleźć?
Wieczorami odbiera transporty na grobli.
Co mam powiedzieć? Więcej nic nie widziałem.
Na pewno? Przepadnie ci połowa szmalu.
Tak, tylko... Czekaj, ktoś tu idzie.
To ten białowłosy znowu pakuje nos w nie swoje sprawy. Widział nas.
Uważaj, to Wiedźmin. Jest bardzo niebezpieczny.
Nareszcie ktoś mnie docenił.
Wiedźminie?
O czym tak miło gawędziliście?
Nie udawaj głupiego, Wiedźminie. Wiesz dobrze.
Wiem. Przy okazji, nie zapłaciłeś mi za zlecenie.
To prawda. Masz tu sto orenów i... Błagam, nie wydaj mnie!
Niby dlaczego?
Tu nie chodzi o mnie. Pomagam Vincentowi rozpracować tajną organizację Salamandry. To sprawa wagi państwowej.
Jakoś wam nie wychodzi.
Ach, to przez jakiegoś palanta, który ciągle wpieprza się nam w robotę. Zabija członków Salamandry, psuje nasze intrygi i pułapki.
Wiecie, kto to?
Nie, ale gdybym go spotkał, poszczułbym wściekłymi psami i połamał nogi w kolanach.
Powiedz coś więcej o tym paserze, któremu skonfiskowaliście wiedźmiński miecz.
O talarze? Wiesz, czasem to przychodzi. Jakoś trzeba żyć. Po prawdzie to całkiem nieźle się dogadujemy. Zanim wypuściliśmy magistra, rozmawiali z Vincentem na podwórcu.
Paser rozmawiał z Vincentem przed zejściem do kanałów. Podejrzany.
Jak poszło w magazynie po moim wyjściu?
Szybko.
Dobrze. Nie wracajmy do tego. Przyznaję, że miałem nadzieję na znacznie więcej, ale cóż. Zawsze kilku bandziorów mniej.
Nie próbuj mnie więcej wykorzystywać. Nie jestem mścicielem niewinnych ofiar.
Wierz mi, nie miałem wyboru. Ale masz moje słowo, że to się już nie powtórzy. Co do śledztwa, rozumiem, że sam zamierzasz je dalej ciągnąć.
Nie mam wyboru.
Dostałem rozkazy z samej góry. Nie mogę ci pomagać, mam związane ręce, ale nie będę przeszkadzał.
Jeśli się czegoś dowiesz, chętnie posłucham.
Już wiem, co cię łączy z Salamandrą.
Umieram z ciekawości.
Zwracam honor, kapitanie. Mam niezbity dowód, że to nie pan.
Wreszcie jakieś rozsądne słowa w twoich ustach. Szkoda, że tak późno.
No cóż.
Masz tu sygnet Straży Miejskiej. Pokaż go strażnikom, a nie będą ci więcej robić problemów.
Dzięki. Wiesz coś jeszcze o Salamandrze?
Salamandra zamierza przejąć handel fistechem. Javed zwietrzył w tym dobry interes. Zresztą sam ćpa na potęgę.
Przejścia nie ma!
Chcę wejść.
W szpitalu są
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Oto pieniądze. Teraz powiedz, co wiesz o szefie Salamandry.
Sprawą Salamandry zajmuję się od jakiegoś czasu. Mam pewne informacje.
Kontynuuj.
Salamandrą dowodzi Azar Javed, zerikański czarownik. To bardzo groźny przeciwnik, praktycznie poza moim zasięgiem. Ma kontakty i środki wystarczające, by wpływać na sytuację w mieście.
Widziałem próbkę jego możliwości. Coś jeszcze?
Podejrzewam, że działają na dużą skalę. Chodzi o coś więcej niż o złoto, być może o politykę. Prowadzą też eksperymenty genetyczne, bardzo niebezpieczne eksperymenty. Zwykli bandyci nie mieliby ani wystarczającej wiedzy, ani środków.
Kto może pracować dla Javeda? Domyślasz się?
Kapitan Straży Miejskiej, który umorzył śledztwo w ich sprawie, znika gdzieś na całe noce. Porozmawiaj z nim, może uda się coś z niego wycisnąć.
To wszystko?
Jest jeszcze drugi trop. Straż Miejska przetrzymuje pewnego człowieka, który ma ważne informacje.
Straż? Gdzie? W lochu?
Tak, to nasza szansa. Musisz znaleźć sposób, żeby przesłuchać tego więźnia. Spróbuj dowiedzieć się jak najwięcej od strażników.
Masz to jak w banku. Ludzie często mi się zwierzają.
<laughs> Informacje od niego mogą być bezcenne. Powodzenia. Jeszcze jedno. Sądzę, że jesteś śledzony.
Co sugerujesz?
Pokrzyżujmy ich plany. Poczekaj u mnie chwilę, zaczną im puszczać nerwy.
I zaskoczymy tych, co chcą zaskakiwać. Wyjdę o północy.
Wiedźmina coś długo nie ma.
Musiał wyjść inną drogą. Nieistotne.
Pozytywnie prawdziwie, suponuję, że pułapka jest gotowa.
Owszem, zajmij się zadaniami w dzielnicy handlowej.
Zostawię sprawę w rękach naszego najlepszego agenta.
Powiesz mi coś o tym więźniu z Salamandry?
Kiedy... Ja prawie nic nie wiem.
Na zdrowie. Gdzie on w ogóle jest?
Tyle to mogę ci powiedzieć. Przenieśli go do szpitala Lebiody.
Dzięki.
Nie zbliżać się do więźnia! Spać mi się chce. Nie zbliżać się do więźnia!
Spokojnie, chcę mu zadać kilka pytań. Cicho bądź, on coś mówi.
Kalkstein. On...
What?
Porozmawiajmy o Salamandrze.
Hmm?
Wygląda na to, że masz jakiś związek z Salamandrą.
Chyba żartujesz, ja? Dlaczego?
To właśnie chciałbym wiedzieć.
O co konkretnie chodzi?
Pewne fakty wskazują na twój związek z Salamandrą.
Jakie fakty?
Ranny z Salamandry wypowiedział twoje nazwisko.
Ten człowiek? No tak, to możliwe, przecież wynająłem go.
Do czego był ci potrzebny?
Do pomocy w moich eksperymentach. Nie wiedziałem, że należy do jakiejś tajnej organizacji.
Jasne. Ten łachmyta destylował piątą esencję, czy odkurzał kamień filozoficzny?
Chronił mnie przed salamandrą i wykonywał inne ryzykowne zlecenia. Ryzykował dla mnie życie i twój sarkazm tego nie zmieni. Zejdź mi z oczu, bezduszny mutancie!
Nie wierzę ci. Te poszlaki to za mało bym zdecydował. Zostawmy na razie ten temat.
Właśnie, nie traćmy czasu. Jak znajdziesz tego przestępcę, z chęcią ci pomogę. Teraz wróćmy do pracy.
Kto to?
Spokojnie, to tylko wiedźmin.
Tylko.
Geralt, witaj!
Co tu się stało?
Ubili Kolmana, tego dealera. Akcja pokazowa. Wybili szybę i wpakowali mu trzy bełty w brzuch. Użyli rozpryskowych grotów hawekarskiej specjalności. Tylko najbardziej chciwe, pewne siebie skurwysyny mają odwagę handlować tym paskudztwem. Za to idzie się na tortury.
Kto go zabił?
Wiewiórki psia mać. Teraz ludzie będą mówić, jaki to dobry człowiek był, jak pomagał staruszkom. Czuję, że znowu jakiś pogrom się szykuje. Urządzili sobie gówniarze przeklęci listę wrogów i ich usuwają, nie licząc się z konsekwencjami.
Dlaczego Coleman?
Jakiś elfi młokos pewnie przedawkował, więc się mszczą. Na jednym z bełtów był świstek pergaminu z napisem „Handlarz białą śmiercią”. Sprzedawał fistech młodym nieludziom. Po promocyjnych cenach, taka jego mać. Wiesz, jak to uzależnia.
Dziwi mnie tylko, że zdecydowali się na taką akcję w środku miasta.
Czują się mocni, bo się ponoć dorwali do jakiegoś transportu z bronią. Ktoś pękł i zdecydował się z nimi handlować. Osobiście podejrzewam Harena Broga. Co za czasy.
Rozpryskowy grot, który wchodząc w brzuch wychodzi plecami w trzech miejscach, robiąc gulasz z organów wewnętrznych. Hawekarska specjalność. Jest bezużyteczny w walce z opancerzonym żołnierzem. Rozpryskuje się nawet na lekkiej zbroi. Służy do zabijania cywili, okrutnie, na pokaz, ku przestrodze. Domyślam się, skąd pochodziła broń, którą zabito Colemana. Muszę unikać podobnych sytuacji, zachować neutralność, nie mieszać się.
Czego chcesz?
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Wiele w życiu widziałem. Masz jakiś problem?
Lepiej powiedz, co wiesz. Mówi ci coś imię Azar?
Mam taką życiową zasadę. Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić. I dobrze to sobie zakarbuj. Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Mam z tobą do pogadania o salamandrze.
Streszczaj się.
Twoi ludzie pytani o salamandrę reagują nerwowo.
Chłopaki nie lubią tych skurwieli, ja też za nimi nie przepadam.
Porachunki w półświatku. Rozumiem.
Coś jeszcze?
Z jakiego powodu kontaktowałeś się z Wiedźminem Berengarem?
Co ci do tego?
Był moim bratem.
Przyjrzyj mi się uważnie. Czy ja wyglądam jak kurwa?
Owszem.
Nikomu nie dam się obrażać w swoim domu. Precz.
Twoi ludzie zaatakowali mnie w szpitalu.
Popieprzyło cię? Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzili jednego z moich chłopaków w bezpieczne miejsce.
Czemu ci nie wierzę?
Nie musisz mi wierzyć, dziwolągu. Nie zależy mi na tym. Spadaj.
W takim razie zaszło nieporozumienie. Szkoda twoich chłopaków.
Szkoda, powiadają, raz matka rodziła i raz się zdycha. A teraz wybacz, muszę się zająć moimi mrocznymi interesami.
Nie mam dowodów, więc załóżmy, że na razie zostawię cię w spokoju.
Wielkie dzięki. Pozwolisz, że nie padnę na kolana. Ale gdybyś przypadkiem znalazł tego Javeda, zgłoś się do mnie. To samo się tyczy jego podwładnych. Znajdziesz kogoś, kto pracuje dla tych gnojów, to daj mi znać. Też sobie z nim pogadam.
Wiesz coś o banku Vivaldiego?
Banku Vivaldiego? Ech, Vivaldiego to on jest tylko z nazwy.
Jak to?
Kontrolę nad nim sprawują nowi właściciele. Ludzie.
To wiele wyjaśnia.
Prawda?
Mam nadzieję, że uda ci się odzyskać majątek.
Nie tylko o pieniądze tu chodzi. Ten bank należał do mojej rodziny od wieków, a teraz jakiś ludzki partacz, bez wykształcenia. Eee, szkoda gadać. I wy, ludzie, nazywacie to prawem i sprawiedliwością?
Rozpracowałem sprawę kontaktów Azara Javeda.
Ciekawe.
Przepraszam za podejrzenia. Wiem, że straciłeś kontrolę nad bankiem.
Miło, że zdobyłeś się na takie wyznanie wobec krasnoluda.
Żaden problem.
Coś ci powiem o Javedzie, może użytecznego.
Nawet drobiazgi mogą okazać się przydatne.
Trafiłem na jego nazwisko w papierach sprzed kilkunastu lat. Opłacał przez mój bank czesne w szkole czarodziejów w Ban Ard. Nie skończył jej. Usunęli go w trybie karnym. Ponoć zajmował się dziedzinami magii, które nawet naszym magikom wydają się złe i odrażające. Przestał płacić i zniknął z systemu bankowego. A więc masz do czynienia z renegatem i to niebezpiecznym, skoro udało mu się uniknąć śmierci z rąk magów.
What the hell? Oh my God.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Przesłuchałem kapitana straży.
Wnioski?
Moim zdaniem jest niewinny.
To niespodzianka. Nie dałeś sobie zamydlić oczu?
Nie martw się o mój wzrok, a nie o zdolność do dedukcji. To nie Vincent.
No dobrze, skreślam go z listy podejrzanych, ale czynię to niechętnie. Jestem pewien, że coś przede mną ukrywa. Zajmę się tym w wolnym czasie. Musimy się zająć pozostałymi tropami.
Udało mi się dotrzeć do więźnia.
Coś sypnął?
Niewiele zdążył powiedzieć. Zaatakowali nas ludzie baraniny.
Jesteś pewien? Dziwne.
Baraninie powinno zależeć na pozbyciu się salamandry, chyba że stało się coś, o czym nie wiem.
Javed mógł go zastraszyć lub kupić.
Musimy to sprawdzić. Wracając do więźnia, udało się coś z niego wyciągnąć?
Zdążył wycharczeć jedno słowo. Kalkstein.
To może mieć sens. Kalkstein jest ponoć utalentowanym alchemikiem. Mógłby brać udział w eksperymentach.
Spotkałem go już. Nie wyglądał na przestępcę.
Wiem, ale trzeba sprawdzić wszystkie tropy. Bierzmy się do roboty. Powęszę na mieście, uruchomię kontakty. Ty tymczasem miej baczenie na Kalksteina. Spróbuj zdobyć jego zaufanie, poznać jego plany i sekrety.
Co dalej ze śledztwem?
Śledztwo jest jak łowienie ryb. Wymaga cierpliwości.
Wolę polować.
To zdobądź zaufanie Kalksteina. Zrób coś dla niego. Dowiedz się, co go interesuje. Najlepiej, gdybyś się u niego zatrudnił.